Witamy Was. Pierwszy dzień nowego roku. Jesteśmy na targu, jesteśmy na sałatce. Troszeczkę jest cieplej, tak odrobinkę. Dlatego nie jemy zupy rozgrzewającej, tylko bierzemy sałatkę.
Ja chciałbym dodać, że w drugim planie właśnie była mała akcja, takie użycia siły, ponieważ...
Nasz widz wykrakał. Mieliśmy do czynienia z psychopatą, <laughs> którego tutaj właściciele kramu, w którym się żywimy dzisiaj, stołujemy, właśnie go przypędzili.
<laughs> No siedzi na schodach, no była akcja, mówię ci, że podszedł do niego i tam się siłowali przez chwilę.
A?
No, mamy to nagrane.
O kurczę.
No ale spoko, Kon- kontynuuj.
Zaginęła mi limonka. Uwaga, uwaga, gdzie jest limonka? Gdzieś tutaj miałam limonkę. I coś przewróciłam i ona mi uciekła. No nieważne, potem ją znajdę. Mamy sałatkę, jest limonka.
Na pewno ją poczujesz.
Mam, mam. E, dobra. Mamy. To jest makaron ryżowy, jest um, sałata, są, jest sałatka z pikli, czyli tych takich pasków marchewki i chyba rzodkwi. Są kiełki. Mamy zgrillowaną wieprzowinę pokrojoną w paski. Jest taki, taka prażynka w głębokim tłuszczu, jakieś ciasto smażone, chrupiące. Są kawałki ogórka. Tak, i to wszystko jest w takim sosie słodkawym, słodkawo-ostrym. Zresztą tutaj chyba jest ten sos, można go jeszcze sobie dodać. Tak, i to jest, to jest dzisiejsze nasze śniadanie. Taka jedna sałatka kosztuje trzy złote czterdzieści groszy. I no, my ją uwielbiamy ze względu na te smaki. Tą słodycz, ostrość i te różne tekstury.
No ta kompozycja jest niesamowita.
Tak. Mamy też gorącą herbatę, jakby co możemy się napić. Yy, si. I teraz plan na dziś jeszcze nie wiemy jaki. No na pewno będziemy stąd ruszać, ale mamy jakby rozwidlenie dróg i pole, polecimy albo jedną, albo drugą. Jeszcze, jeszcze nie wiem, musimy przeanalizować, jak tam wygląda sprawa z przewyższeniami, ale przypuszczam, że wybierzemy opcję mniej inwazyjną, czyli mniej, mniej kilometrów do przejechania. No ale to jeszcze się okaże. Jak Sylwestra spędziliśmy? Tak jak się zapowiadaliśmy. Poszliśmy grzecznie spać koło dwudziestej trzeciej. I dzisiaj tak nam się wspaniale spało. Tak było ciepło pod tymi dwoma kocami, więc um, no półtorej godziny po budziku wstaliśmy. Ale czasami wolno, nie? W nowy rok tym bardziej. Na nowy rok życzymy Wam e, samych, samych przyjemności, samych fajnych chwil, radości, uśmiechu na twarzy, e, takiego pozytywnego podejścia do życia i aby wszystkie plany, to co sobie wymyśliliście, aby zrealizować w tym nowym roku, żeby to się ziściło. No i sobie też życzymy takie, nie? Takie życzenia.
No oczywiście.
Takie życzenia i dla nas płyną. Jej!
Nowy dzień, nowy rok, nowe postanowienia
<laughs> I nowe jedzenie.
i nowe jedzenie.
<laughs> Jesteśmy na obiedzie. Ryż z mięsiwem dodatkami.
Mariusz ma to, co sobie zażyczył, czyli tak, wywar z boczku, wywar na boczku właściwie, albo jakiś e, boczek w sosie, może tak, jajko mm, smażone, pod spodem wieprzowina, to wszystko mm, oczywiście z ryżem i różnymi jarzynami, do tego wywar na bogato.
Tak.
Natomiast ja wzięłam kurczaka pieczonego i mm, oczywiście do tego jakiś tam sos, ryż i, i również taki sam zestaw jarzyn z wywarem. Ruszyliśmy. Już był taki moment, że chcieliśmy jednak zostać tu jeden dzień, jeszcze jedną noc, ale ostatecznie zrobiliśmy taki wstępny plan trasy, więc słuchajcie, nie wyjeżdżamy póki co z gór. Będziemy, będziemy cały czas y, tutaj się silić w górę. Tak, czyli dalej uderzamy na, na północ póki co.
Będziemy zdobywać formę na Sapa. Tak, mamy tutaj zwykły dzień na autostradzie. Lekko się kurzy, ale kto by się tym przejmował. Disco, disco, disco!
Jedna trzecia trasy za nami, chcieliśmy przerwę, no i trafiliśmy do miejsca, gdzie napieprza taka właśnie disco wietnamskie, taka muza. A w ogóle z tyłu, oprócz jakby jakiejś tam kafejki, znajduje się cały sklep z różnymi pierdołami z drewna, chyba kokosowego, ale pewnie nie tylko.
Nasza przerwa.
A propos kokosów.
Tak, mamy, mamy kokosa. Mamy też napój, którego jeszcze nie potrafię rozszyfrować. Wydaje mi się, że to jest z kukurydzy.
Tak, kupiliśmy w ciemno. W tym poprzednim.
W tym miejscu, gdzie jedliśmy. To kosztuje złoty siedemdziesiąt. Ciekawe, taki jakby rozwodniony budyń. Tak, coś takiego. Całkiem spoko. I mamy też łakocie.
Weź do ręki.
Mamy takie babeczki biszkoptowe. Więc a propos pytania o mąkę, to, to na pewno jest na mące pszennej robione.
No. A przegryź ją.
Mm. Hello. Hello, goodbye.
Tambien.
Dobra, co mamy jeszcze z łakoci? Mamy takie babeczki. I to są pewnie z um,
No właśnie.
tapioki?
Jak obstawiasz?
Ja myślę, że z tapioki. Mamy takie dwie. Mamy jeszcze takie... Um, to jest zapewne z um, klejący ryż i w środku jakieś nadzienie. Hmm, ciekawe. W środku nadzienie przypomina mi pierogi ruskie. No bez kitu.
No jak smakuje? Słodkie?
Nie, nie jest słodkie. Jakby nadzienie z ziemniaków. Mega. I mamy jeszcze taką galaretkę. No to już jest na pewno na słodko. Z paskami kokosa. I tutaj chyba jest banan w środku. Tak. To są nasze łakocie na drodze. W ogóle dzisiaj e, zrobiliśmy sobie takie przyrzeczenie, że przestajemy przeklinać. Ja, jeżeli przeklnę, to mam karę ban na słodycze tego dnia, a Mariusz, jeżeli przeklnie, to robi pięć pompek, tak?
Może śpieć.
Już można powiedzieć, jesteśmy na ostatnich kilometrach, aby znaleźć nasz nocleg dzisiaj. No i droga jest dość wymagająca, bo cały czas kurzawka, co chwilę jest...
Widać to na twojej twarzy.
Tak? O, wspaniale.
Tak, takie masz piękne smugi. Od kurzu.
Co, co chwilę jakieś takie roboty drogowe, albo po prostu żwir i auta, które przejeżdżają obok nas, w ogóle się tym nie przejmują, po prostu na pełnej epie, więc tumany kurzu, ale nic, to jakoś, jakoś dajemy radę.
Odskakujące kamieniem.
Tak, i mm, zatrzymaliśmy się tutaj na małą przerwę. Mariusz rozpracowuje kokosa, który został podarowany nam od Cianga.
I poradziłem sobie, poprosiłem o nóż.
Zrobiłem dziurkę, wcisnąłem słomkę i jest wspaniały kokos.
Hmm. Ja mam kawę i do tego dostałam gorzką herbatę. Łakoci nie mamy, to znaczy mamy, ale ja nie jem, bo ja już mam zakaz na dzisiaj i na jutro, bo już dwa razy przeklnęłam. Otrzymaliśmy jeszcze e, pytanie odnośnie lodu. Czy my się nie obawiamy pić drinków e, z, z lodem? E, rzekomo ten lód jest jakoś tam e, no, zanieczyszczony, z dziwnej wody robiony i tak dalej.
Zanieczyszczony.
No kurde, może jest robiony z jakiegoś tam dziwnego, dziwnych rzeczy. No mi, my rzeczywiście widzieliśmy, jak taki lód może nie powstaje, ale jak jest, jak się z nim obchodzą, że...
Jak wygląda jego dystrybucja?
Tak, <laughs> dokładnie. Jak takie wielkie bloki, tak, jak takie wielkie bloki lodowe na przykład cięte są piłą motorową, albo właśnie są suwane po ziemi.
Czyli jak jest przewożony, jak jest dostarczany.
Także to, no tak, na pewno to nie jest najczystsza rzecz na świecie. Ale no my wychodzimy z założenia, co nas nie zabije, co nas wzmocni. Poza tym jesteśmy zaszczepieni i no nie wiem, może na, nasza flora już ta bakteryjna się e, przestawiła na, na Azję, bo póki co nie mamy żadnych rewelacji żołądkowych, a naprawdę nie, nie uważamy na takie rzeczy jak właśnie czy surowe owoce, warzywa, czy lód. Nie, po prostu to jest, to jest na stale w naszej diecie i tfu tfu, nic tam się nie dzieje, więc... Organizm organizmowi nierówny. Jeżeli chcecie się ustrzec takich tematów, no to po prostu trzeba unikać lodu, czy prosić o soki bez lodu. Ile mamy na budziku w tym momencie? Ile wszystkich, ile mamy wszystkich przejechanych kilometrów?
To pozostanie naszą tajemnicą. Ale możemy zrobić grę i możecie odpowiedzieć na pytanie, ile mamy przejechane i wymyślimy jakąś nagrodę typu uścisk ręki prezesa.
Co tutaj robisz?
Łupię kokosa.
Czym?
A, takim narzędziem. Ale zobacz, z jakim skutkiem. Terę.
Pięknie. Mamy to.
Nic na siłę, tylko młotkiem. Ola, jak poszukiwania miejsca do spania?
O, dzisiaj zapowiada się norka.
Come on.
Ale no co no, zrobiliśmy badanie wszystkich przybytków w tej mieścinie, w której się dzisiaj zamierzamy zatrzymać. No i no po prostu.
Wybieramy najmniejsze zło.
Tak, wybieramy najmniejsze zło.
A póki co mamy tutaj
Jesteśmy na Naszej kolacji.
Takie dobre rzeczy.
E, może zaczniemy od ciebie. Masz tak, pędy bambusa pokrojone, tutaj jest szpinak wodny, kawałki kurczaka, jest tofu nadziewane mięsem mielonym i też kawałki boczku, oczywiście wszystko na ryżu. Ja natomiast, e, jeśli chodzi o jarzynę, mam to samo, e, też mam tofu i tutaj jeszcze jakieś takie placuszki, nie wiem, czy to jest wieprzowina, chyba tak.
To jest mięso.
Nie, to są placuszki rybne.
O, ryb.
Mhm. No zatem to jest nasza, nasza kolacja. Jest dość wcześnie, bo mm, chyba chwilę po piątej, dwadzieścia po piątej. Także przypuszczam, że na tym się jeszcze ym, nasza konsumpcja dzisiaj nie skończy. O, i dostaliśmy wywar z ym, gorzkim tym warzywem chyba, nie? Tym kabaczkiem gorzkim, tak mi się wydaje.
Ty, za którym nie przepadamy.
O no, oj. Mhm. No kurde, sama gorycz. Tak, to dzisiejsza nasza nora. Eee, to kosztuje trzydzieści jeden złotych, pokój z dwoma łóżkami, ponieważ z jednym łóżkiem był pokój, który nie, w którym nie śmierdziało, który chcieliśmy wziąć, ale nie było gorącej wody. A tutaj jest na tyle zimno, że chcemy jednak mieć gorącą wodę i płacimy za to dlatego więcej. No i tyle. Jutro rano uciekamy stąd.
Trzeba przyznać, że to jest i tak najlepszy standard, jaki udało nam się znaleźć w tym mieście.
Ale to i to jest z klimatyzacją,
O.
której i tak nie będziemy używać, bo jest tak zimno.
W dyskotekowych bitach.
Tylko <laughs> chcemy wam powiedzieć, że kupiliśmy jeszcze po bagietce na łba, na naszą kolację i zmykamy grzać się do naszego pokoju. Mam nadzieję, że będzie gorąca woda. Tak. I widzimy się jutro. Pa, pa!